Jaką pizzę zjemy w Łodzi za 50 zł? A zobaczcie sami. Zobaczcie, jest to pizza z salami, z pieczarkami, papryką i szynką. Naprawdę jest sporo tych składników. Grube ciasto, takie jak ja lubię. Może ktoś inny woli cienkie. Powiem wam, że ta pizza ma 42 cm. Nie oszczędzali tu składników, co najważniejsze, więc można napchać się. A sprawdźmy, jak smakuje ta pizza. Dobra, świeże składniki. Ale spróbujmy sosem, bo na sucho no tak słabo zjeść pizzę. W takim to sposób podają właśnie sosidło. Bardzo dobry sos czosnkowy. Nie jest jakiś to sos wodnisty. Dobry. Pizza z tym sosem naprawdę oddaje. Za 50 zł dostaniemy świetną pizzę, ale niestety za sos musimy dopłacić. Jaka to była kwota?
Mi się wydawało, że to było około złoty 50.
Złoty 50 za sos. Bardzo fajnie, że można wziąć w siatkę, czy też opakowanie, sobie zabrać pizzę na wynos, jeżeli nie zjemy. Bo jak dla mnie...
W przypadku pudełka to dopłacamy złoty 50, tak jak tutaj jedna pani przekazała nam.
Ale spróbujmy zjeść ją całą. Chociaż będzie to ciężko. Ale jest bogata, naprawdę bogata w składniki. Mi smakuje. Jedząc inne pizze, ta pizza się niczym szczególnie nie wyróżnia. Co prawda można zauważyć, że jest naprawdę bogata w ilość składników. Jest dobra, smaczna, smakuje mi bardzo pizza. I myślę, że jakbym zawitał ponownie do Łodzi, to właśnie tutaj bym się wybrał. I może spróbował nieco innej pizzy i może jakiejś wege pizzy, czy też innej, po prostu też pizzy z innymi składnikami i zobaczył, czy też będą tak równo bogate składniki jak ta, dokładnie kompozycja. Bo moim zdaniem, no, tą pizzą spoko, spoko możecie się najeść, naprawdę. I popić dobrze kolką. Jak dla mnie, oceniam tą pizzę 5 jak 5. Jak macie, tak jak już mówię, okazję, to wpadajcie tutaj do Łodzi. Możecie odwiedzić to miejsce. Spoko, jest muzyka taka młodzieżowa. Chyba można się nawet podpisać na ścianie, ale to może później dam wam znać, czy można z ciekawości się tak zapytam obsługi, czy można się podpisać na ścianie. A my niebawem się widzimy w innych to odcinkach i jeszcze gdzie indziej będę sprawdzał dla was to miejsce. I może to nie będą tylko fast foody i restauracje, może coś innego. Więc zapraszam do śledzenia mojego kanału, zostawianie komentarzy, łapeczek w górę, łapeczek w dół, zawsze to pomaga w zasięgu. A ja wam życzę, mordeczki, miłego dnia.